Dzień dobry, dzień dobry, witajcie na kolejnej turbo szybkiej wojnie. Jeśli chcecie zagrać w polską grę podobną do Empires and Puzzles, zainstalujcie Gemstone Legends z linku z opisu filmu lub kodu QR. W bonusie dostaniecie nagrody z grafiki oraz epicką Meralię. Zapraszam do gry. Wojna, jak wspomniałem, szybka. Przeciwnik szybki. Ruski. Ostatnio było 4 razy z rzędu Polacy, teraz będą 4 razy z rzędu Ruski. To są drudzy bodajże. No dobra, zacznijmy od góry, bo u góry zazwyczaj najsilniejsi. Tu widzę jakiegoś turbo fajnego przeciwnika. Kufu i Portos. I do tego na dokładkę Alfrikę i Sir Rostley. Każdy nawala mocno. 550 obrażeń celowi. Ła! I kolejno przechodzi przez wszystkich. No naprawdę ma turbo kosmiczne postacie. Aż się dziwię, że tylko 5083 siła drużyny. No trochę w oddziałach. Jedna postać nieprzełamana. No dziwna ta moc tej drużyny. Nie wiem czemu tak. Chyba tu Sir Rostley po prostu zaniża. No tak, zdecydowanie 890, kiedy ten ma prawie 1000. Wow. To jest jakiś kosmos. Patrzę sobie, co tu jeszcze jest. No dobra, bierzemy tego. Wygląda na jednego z mocniejszych. I teraz tak, powinniśmy mieć kogoś ściągającego. Zdecydowanie. Przyda mi się chyba... Przyda mi się duplikant umiejętności, czyli Lord Loki. Jego umieścimy tu. Przyda mi się ktoś, kto... Czyli Hator z lekarzy. Trochę zablokuje Alfrikę. I teraz przydałby mi się jakiś turbo walnięcie. I pójdziemy w atak zielony, czyli raz i dwa. Tak bym to widział, dane o wrogu. Dlaczego tak? Zielonym osłabimy, Ewelinką, Kongolaczem dobijemy i może, powtarzam, może pójdzie coś tutaj. Ciekawe tylko, czy dobrałem dobrze kolor. No dobra. Nie ma co się zastanawiać. Oby był któryś z tych kolorów, a najlepiej, żeby były wszystkie trzy. I to tak rozłożone, żeby mi nie naładowało żadnej przeciwnika postaci. Bo tu jak się Alfrika odpali pierwsza... Ja pierdzielę. Słuchajcie, to jest jakieś nieporozumienie. I co mamy? Na początek ładnie do złożenia. Żółty i fiolet, który jest genialny wręcz. No właśnie, a odpali nam Alfrika. I pewnie, jak to Alfrika, poczęstuje wszystkich moich. No a jakże.
Co za bullshit, no. Obawiam się, że tu nic nie wymodzę ciekawego. Chciałbym czerwony, ale tak, żeby on się nie naładował. No nie mam go tutaj jak... Ten też wali wszystkich. Wszystkim 335 to mocno. Co ja tu mogę zrobić? Tu 5 czerwonych to nie chcę. Tu 5 czerwonych. Albo dobra. Walić to. No, Chryste, panie, jeszcze tak poszło? O, nawet weszło to dobrze. Ale zobaczmy, co tu się wydarzy. A będzie bolało, coś czuję. No właśnie, zabolało i to mocno. Co ja chcę? No chyba chcę tutaj jednak. Może tą zieloną chociaż wytargam. I to skutecznie. Może wy... Słuchajcie, tu jest jeszcze szansa zadziobać szympansa. Ale Sir Rostley mnie tutaj nie spacyfikuje, a on też potrafi po wszystkich się dobrze przeciągnąć. Dobrze. Przeciągnął się. To my znowu z zielonego teraz. Uuu. Nagle zrobiła się jakaś szansa na to, żeby coś tu dobrze wymodzić, chociaż początki nie zapowiadały się świetnie. No właściwie zapowiadały się, nawet bym powiedział, źle. Bo po odpaleniu Alfryki myślałem, że już będę w czarnej dupie, ale no, zwycięstwo. Sam jestem zaskoczony, chociaż no tu trochę poanalizowaliśmy coś, co może się wydarzyć. Dobry przeciwnik generalnie. Jeśli szukasz bezobsługowego biznesu, który zajmie Ci tylko kilka godzin w miesiącu, w którym nie potrzebujesz pracowników, to dobrze trafiłeś. Otwórz z nami bezobsługową siłownię i zostań jednym z naszych franczyzobiorców. Sieć Fit Plus to sprawdzony na świecie i szybko rozwijający się system.
Mamy już ponad 200 klubów w 20 krajach.
Jeśli chcesz zarabiać nawet kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie i dołączyć do naszej rodziny, skontaktuj się z nami. Przypomnijmy, co robi Bastet. Oprócz tego, że on robi uniki, uniki. Myszka Miki ma uniki. 4, 7, 5, 9, ale to nie jest jakaś super turbo dobra postać. W sensie super turbo dobry przeciwnik. Ach, wodociąg korkociąg. Ty. Co by tu można było kogo? Mamy Alfriki. I trochę ich jest. I mamy tutaj tych misiów i trochę ich jest. Dane. Teo. Osłania przeciw naturze. Tak myślałem.
No można by tu spróbować pociągnąć. I tu zrobilibyśmy tak. Ok. No spróbujmy, bo ten jest całkiem niezły. Jak odpali. Zrobiłbym raz, dwa i trzy. I zrobiłbym też żółtego. I zrobiłbym, kogo on tam ma? Tego walącego wszystkich chyba przeciwnikowi, któremu zostało najwięcej punktów życia. Czyli to nie, to jest snajper. Aha, 260 obrazem wszystkim poprzednim, czyli pozostałym, czyli to nie do końca snajper. Cholera, tu nie ma sensu brać Krampusa już. <laughs> Co my mamy jeszcze w żółtych? W żółtych, w żółtych. Czy wziąć snajpera, czy wziąć osłonkę, czy białego królika, czy oślepienie. Jest cała masa możliwości. Pójdziemy tak. W obszarówkę pójdziemy. I będziemy liczyli na to. O, Abelardek ładnie idzie. 54, poprzednio też coś tam weszło. Najpierw zrobimy tak. Trochę tu żółtym. To nie do końca tak chciałem, żeby wyszło. Bo się chyba menda naładuje, no właśnie. Ej, to już w ogóle nie chciałem, żeby tak wyszło. Daj mi tu fioletowego, daj mi fioletowego, ćwoku jeden. Spróbujmy tak. Ahaha, dobrze. Spróbujmy tak. I spróbujmy, no właśnie jak. Fioletowy, zielony. Może zielony tym razem. Ten się niestety odpali, ale dobra, niech się odpala. Zrobimy tak, licząc tu na fioleta jakiegoś. Nie ma. Tak, licząc na fioleta. I jest, świetnie. Komu zgasimy? Niestety nie zgasiliśmy pannie tulipannie. Ale tu już jesteśmy osłonięci, co nam super pasuje. Zielony jest nienaładowany kompletnie. Tu naładowany, tu na... Dobra. Weźmy te trzy. Bo może się wtedy naładuje znowu nam panna tulipanna. Ta się niestety znowu naładowała. To my im znowu zabierzemy. No trudno, tu liczymy cały czas na... Teraz ich będziemy męczyć. To jest do wygrania. Tylko zabrali mi kontrę. Któryś z tych klockowatych pewnie. No tak, pewnie ta menda. Wszystkim osłabionko. Ciach.
Jest znowu, dobra, na to liczyliśmy. Lecimy dalej z koksem. Trochę ich tu trzepiemy. I znowu osłabionko i znowu ciach. Nie wiem, czy wykończyć prawą, czy lewą stronę. Mam tu dylemat mały, moralny. Tu włączamy. Ciach. Może tego lekarza by się przydało wyłączyć w końcu. Może nie byłoby to głupie. Zaraz się chyba sytuacja sama rozwinie. Tak coś mi się wydaje. No właśnie, tu się prawa strona wyciągnęła. Została tylko lewa, która powinna pójść dosyć gładko. No i tym optymistycznym akcentem wykończymy panią Ewę. Otóż to. Dwa ataki za nami. Szukamy jakiejś kolejnej ofiary. Czy chcemy aż tak grubo pocisnąć? Czy mam jakiś skład na tego misia pysia? No to byłoby grubo go tutaj rozjechać. Na pewno byłby to jeden z. I co my tu jeszcze możemy zrobić? Czy mam tu go... <laughs> Czekajcie, żebym znowu nie poszedł jak ostatnio na wojnie. Nie, to nie jest skład na tego wariata. A nie mam chyba innego. Niebieski atakujący. Gdzie jest niebieski atakujący? Dobrze. Tu jest niebieski atakujący. Tum, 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 tum. Co tu jest podwojone? Fiolet podwojony, czyli tu bym się mógł rzucić. Ewentualnie. Tu jest niebieski atakujący. Tu jest niebieski atakujący. 4990. Tu jest kolejny grubasek. O, może tego wariata. Ten jest turbo dobry. Świnia. Czy ja skończyłem w ogóle? No właśnie, jak świnia mi tu podpala. No ale dobra, czekajcie, zobaczmy. Niebieski. Czerwony. Trzy czerwone pójść. Tak. I jakaś dobra dobitka. Fioletowa. Może nie byłoby to głupie. I może spróbujemy tak zaatakować. Coś czuję, że to może się udać. Tak na farcie trochę. Albo kompletnie mogę zrobić zero. To są dwie opcje.
I teraz, która z tych dwóch opcji przejdzie? Jeden czerwony jest, drugi czerwony jest. Ok. I teraz robimy tak. Niebieski. Ależ ja Po co mi był rycerz wzięty? To nie zauważyłem w ogóle, nie, pomyliłem się. Nie tak to miało iść generalnie. No ale teraz to ja se mogę w dupie pogrzebać. Mam nadzieję, że ten czerwony wykończy dobrze. Uda się, ale no straciłem jedną ważną dla mnie postać generalnie. Bo jedną prowokację, czyli zabraknie mi jednej prowokacji do mojego układu, który chciałem wykorzystać za chwilę. Niepotrzebnie kompletnie wziąłem Krampusa. Ach! Tak mi się wydawało, że dobrze planuję, a nie zwróciłem na to uwagi zupełnie. Jakoś tak poszedłem schematem z normalnych wojen. To się może na mnie niestety odbić za chwilę. No ale cóż. Przyatakujemy tutaj. I tu zrobimy raz i dwa. Tu zrobimy trzy. <laughs> Dały mi się tu Skadi, ale jej nie ma. No lekarz by się też przydał, nie? Czy tak? Trochę z dupy, nie? Gotowe dane o wrogu, jeszcze zobaczmy. Ach! <clears throat> Nie tak. Jeszcze raz. Atak. Żółty i zobaczmy, co my tu mamy jeszcze dobrego, mocnego żółtego. <clears throat> No raz, dwa, trzy, trzy. Jeszcze jeden by się przydał, który bije trzech. Niech to będzie królik. I niech to będzie lecząca niebieska. I niech to będzie... Kogo by tu dać? Kto tu jest dla nas taki kluczowy? Osłabienie ataku? Nie, tego damy. Trochę w żółty idziemy, no ale zobaczymy. Ten żółty w miarę wyglądał na razie. Więc a nuż widelec uda się coś tutaj wykombinować. No tak, żółty był, ale się zmył. Żółty, niebieski, czerwony. To są kolory, które mnie interesują. Żółty, niebieski, czerwony.
Zielonego nie ma. Kompletnie. Żółtego nie ma. Fioletowego nie mam. Teraz żółty wskoczył prawie, że. No to dobrze się zrobiło. Ale tu muszę wybić lewą stronę. Żeby baba mi tutaj nie przyświrowała trochę za chwilę. Dobra. Zróbmy to tak. Jak to wygląda? Bardzo dobrze to wygląda. No powiem szczerze, że mimo braku żółtego coś tam się udało z Julią na szybko wymodzić. Kolejny dobry atak. Dwa jeszcze. Chodzi mi po głowie cały czas ten fuck up, który popełniłem, bo on tu mi bardzo mocno ogranicza działanie. Tutaj. Tutaj. Alfinka, kurde, tak trochę grubo na ten mój ostatni, jeden z ostatnich składów, który mam. Tu tak samo mega petarda postać, ale dobra, spróbujemy. Ten świr mocny, no ale dobra. I co jeszcze mamy? Świra, palenie, niszczenie i inne tego typu cuda-nawianki. Dlatego przydałby mi się ten fiolet, który ze mnie będzie ściągał status. Przydałoby się to, przydałoby się to, przydałoby się może na razie tak sobie składam to. Tu czerwony mi niepotrzebny. Tym, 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 tym. Co my chcemy? Czym my możemy wyczekać? Walniemy gracją, Kingstonem. A zobaczmy, co jeszcze mam w zielonych ciekawego. Takiego, żeby tutaj dopierdzielić. Może tym wariatem. Może tak i snajperami będziemy dobijali. No to by nie było głupie. Jakby zielony dobił, to jest szansa coś tutaj zwojować. Zobaczymy za chwilę, czy ta szansa będzie, czy jej nie będzie. Idziemy na wariata. To mnie za bardzo podpasiło. Fioletowy. Fioletowy. I fioletowy już mamy. Ty mnie tu, chłopie, bij, dobrze. Ale mnie strzelił. Ła!
Ile mu zostało jeszcze rund? Jedno trafienie chyba. No ale dobra, spróbujemy tak. Musimy tak spróbować. Bo to na niego wrzucimy. I teraz dobijemy to tak. I go pokonało. Świetnie. To jest dobra informacja. Druga dobra informacja będzie, że może za chwilę właśnie wpadnie nam zielony i wybije Mendę. Świetnie. Niestety odpali teraz ten wariat. Nas trochę podjara. Ale nie dużo. Bo parę postaci się ładnie osłoniło. No i znowu jest szansa coś tutaj wymodzić. O ile ten nie odrodzi Alfriki. Nic tu nie podradzał. Ale oni mają statusów. Ło. Dobrze im tak. Dranią. Raz. Dwa. I trzy. Dobra, odradzanie zakończone. Plansza czerwona. Ale musi być. Bo wszystkie kolory inne żeśmy pościągali. Ten coś tam sobie pocisnął, ale dobra. Niech sobie ciśnie. My tu startujemy z innymi kolorkami. I lecimy dalej. Fiolecik zaraz wbije się. Uuu, pięknie. Statusu na mnie nie narzuci. Fiolet mamy. Tu już się chyba nic dobrego dla jaśnie pana nie powinno wydarzyć. A dla nas wręcz przeciwnie, powinno się załadować coś niecoś. Po to, żeby gościa zdmuchnąć z planszy. Kolejny dobry atak. Czwarty, piąty, który to był? No i to takie postacie. Sam jestem z siebie zadowolony. I ostatni atak został przed nami. Tu bym się już nie chciał rzucać na jakiegoś wariata, bo się wystrzelałem. Nie mam prowokacji, więc nie mogę ściągnąć jakichś kufu na siebie, osobków i innych. To też nie jest prosta postać, bo to jak odpali Bera albo Czarny Rycerz, to może być różnie. Nie jest to turbo mocna postać, ale też nie jest taki... Można się przejechać, no ale dobra, zobaczmy. Zobaczmy, co mi w ogóle zostało. No właśnie, niemieckie kakao. Raz. Mamy też chyba czerwoną. Poczekajcie, zobaczę tą świnię i zobaczę czerwoną. Dwa. Czyli wpytę pasywnie.
A teraz kogo my mielibyśmy z ataku? No zajęczyca by była dobra. Taki atak globalny bardziej byłby mi potrzebny. A, już wiem, kogo jeszcze możemy wykorzystać. Możemy wykorzystać żółtą postać, czyli dać Onatel. I może w takim razie najmocniejszy jakiś atak z tych, albo można, kurde, papirosa, żeby sami się wykańczali. Jak oni tu z lekarzami stoją? No. No jest, oczyszczająca z siebie. Niedobrze. <laughs> Myślę nad ostatnią postacią. Albo Gullinburstiego. W sensie Jona. Osłony nie ma co dawać, bo to bez sensu. Mamy dwóch lekarzy, więc powinniśmy się, przynajmniej tak mi się wydaje, leczyć. Mógłbym wziąć albo Motegę, który by ich osłabiał i oślepiał. Wpytę pasywnie. Ale zabawimy się. Zobaczymy, czy coś się z tego zrobi. Tak, dla zabawy. Skoro nam tak dobrze poszło na razie, to polecimy na passie. Co tam trochę się passie. Czerwony jest. Raz. No nie, ale bez jajec, no. Mamy kwiatuszka, wyjdzie on z poduszka. 2, 3. <laughs> Wzmocnijmy. Uderzymy. Tak i tak. I tak. Motega się wymotegował, ale dobrze. Niebieski. Jak dojść do niebieskiego? Tutaj możemy spróbować przy okazji zwalniając trochę czerwonego. Aha, ten się w ogóle osłonił. Mięcioch. W niebieskiego nie ma co wchodzić, bo za chwilę i tak stracimy manę, więc pójdziemy sobie tak. Dobrze, i tak stracimy manę na czerwonego. Uderzymy sobie w taki sposób niedobry. No ale dobrze. Ciach, ciach. Nic mu... A, narzuciliśmy mu, dobrze. Jak mu narzuciliśmy, to jest spoko. Coś tam mi wjechało. Dalej się wbijamy tego gnojka. Leczonko, chociaż mogłem najpierw, chociaż nie bez nas, chociaż mogłem najpierw. No znowuż niedobrze. Niebieski.
Znowu damy tak, tak i tak. Ach, pudła, bo ja oślepiony jestem, jak mała świnka. Tutaj ślepy jak nie wiadomo co. Jakoś pominąłem ten element. Ta z tym swoim oporem mnie tu irytuje strasznie. Tak, tak. I może się uda wykończyć. Rycerza nie udało się. Sorry. Krótka przerwa. Wybaczcie, musiałem zrobić przerwę, bo się zafafluniłem. Uderzymy tak. No ale tego nie chcieliśmy. To oślepienie mnie tu cały czas oślepia, tak można by powiedzieć. <laughs> Ale nasza żółta ma odporność na oślepienie i to jest z niej za... Co mi... A ta mnie tak menda sponiewierała. O ty szmaciaro jedna. Tego się nie spodziewałem, że ta mnie tak mocno tutaj dociśnie. Cholera jasna, spódnica ciasna. Tak by się rzec chciało. Zaraz będzie po mnie. I to grubo. Zaraz będzie... Przynajmniej tamtą rozwaliliśmy. Tu nic nie rozwalimy, bo... O, chyba że tutaj wejdzie żółty. Nie wszedł. Niech to skalp... O, jeszcze bateria mi się kończy. Zamknij. No, dlatego przegrałem, bo baterii nie mam. To jest właśnie to. I powiedziałem, to jest taki skład, który może tutaj namieszać. Może mogłem to rozegrać inaczej, ale wydawało mi się, że idzie dobrze. Nie sądziłem, że aż tak mocno mnie pociągnie niebieska. Pewnie na buście od Czarnego Rycerza. No niestety, 5 walk udanych, jedna w plecy. Uważam, że wynik i tak całkiem dobry. 293 punkty. Mogło być lepiej. Zobaczymy, czego dokona nasza Ferajna tutaj. 12 godzin nieomalże, 11 i trochę. Więc poczekajmy i zobaczmy. Koniec wojny nastąpił i nastąpiła porażka. 5803, 5863 punkty. Przegraliśmy 60 punktami. Słabiutko. Udało mi się zachować pierwsze miejsce w sojuszu, to jest spoko.
Tu dwa dobre ataki i to jest te 60 punktów, podejrzewam, te trzy pierwsze postacie od przeciwnika. Tu w tej pierwszej dziesiątce to nawet bym powiedział, że u nas, czy tam 12, u nas troszkę więcej, bo ich tylko czworo. Nas ośmioro. Natomiast środek mocno po stronie przeciwnika. Zobaczmy dół. Dół też przeciwnika. No, szybkie wojny, zawsze mówię, kierują się swoimi prawami. Nie ma co. Ale ja bym chciał zobaczyć, jak ustały moje obrony, bo kompletnie nie patrzyłem, co się dzieje. Nie było mnie wczoraj na grze, dlatego też ataki oddawałem wcześniej. Widzieliście, jak nie ja, 12 godzin prawie że przed końcem. Tutaj mnie wzięli na raz. Tutaj mnie wzięli na raz, a jak reszta? Dragon też na raz. Czyli widzę, że się moja obrona kompletnie nie sprawdziła. I trzeci raz na raz? No przegięcie pały. A wydawałoby się, że jest taka dobra. I że powinni zera robić. No ale to już wiemy, że dobra nie była, a zer na mnie nie robili i za każdym razem trzaskali mnie na raz. No chyba że atakowali mnie dobrzy przeciwnicy. Ach, no dobra, mniejsza z tym, przestańmy to analizować, bo mnie w nosie kręci. Kończę ten odcinek, zanim kichnę. Życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia i oby wasze wojny poszły lepiej niż moja. Trzymajcie się, cześć.